Kontrakt terytorialny dla województwa łódzkiego został podpisany. Na liście inwestycji znalazła się między innymi budowa linii kolejowej Wieluń-Bełchatów z odnogą do Złoczewa.
W ramach kontraktu regionalnego mówi się już dziś głośno o realizacji tego projektu budowy linii kolejowej Piotrków, Bełchatów, Wieluń z odejściem w kierunku Złoczewa. To bardzo ważne przedsięwzięcie z punktu widzenia gospodarczego, z punktu widzenia mm, funkcjonowania Polskiej Grupy Energetycznej w naszym obszarze funkcjonalnym. To jest strategia rozwoju energetyki konwencjonalnej w tym kraju. Odbywać ona będzie się tu w Bełchatowie i naszą rolą jako samorządowców jest wykorzystać ten czas do tego, aby w Bełchatowie zainstalowali się również ci, którzy wokół tej energetyki chcą funkcjonować jako podmioty, które będą partnerami dla energetyki konwencjonalnej w zakresie dostawy usług, w zakresie dostawy materiałów. To wszystko będzie możliwe za sprawą tych olbrzymich środków, o których mówię. Ja jak mantra to powtarzam, ale o tym trzeba mówić, bo to jest ta perspektywa, którą musimy jako Bełchatów wykorzystać. Samorząd samodzielnie tego nie zrobi. Może być tylko partnerem. Partnerem, który jest przygotowany merytorycznie, który wie, co zrobić, który się nie rozgląda przez najbliższe dwa lata, <clears throat> tylko pracuje.
Cały kontrakt obejmuje dziewięćdziesiąt zadań. Każde z nich ma otrzymywać finansowe wsparcie z budżetu unijnego i krajowego, w sumie ponad dwadzieścia pięć miliardów złotych.